Gratulacje, to jest MacGuffin. Wszyscy śmiali się z faceta, że widzi świat w slow-mo, a teraz pracuje jako super szpieg. Dziś opowiem o filmie z 2014 roku, zatytułowanym Slow Video. Film rozpoczyna się w centrum kontrolnym monitoringu, gdzie dwie kobiety rozmawiają o swoim nowym, młodym współpracowniku. Dany pracownik nosi okulary przeciwsłoneczne w pomieszczeniach i kobiety uważają, że jest to dziwne. Nagle zauważają dwóch uciekających rabusiów. Ich szef zostaje powiadomiony i szybko wzywa policję. Wszyscy w biurze śledzą złodziei na monitoringu, a mimo to tracą ich z oczu. Kiedy zaczynają tracić nadzieję, nowy pracownik pokazuje im klip, na którym widać, że rabusie ukrywają się w alejce. Dzięki jego pomocy złodzieje wkrótce zostają złapani przez policję. Dany pracownik nazywa się Yeo Young-bo i ma rzadką chorobę genetyczną, która sprawia, że widzi wszystko w zwolnionym tempie. Wykorzystując swoje zaburzenie, był w stanie zobaczyć, gdzie udali się rabusie, mimo że poruszali się z dużą prędkością. Kiedy Young-bo był w piątej klasie, wziął udział w sztafecie ze swoją sympatią z dzieciństwa, Bong Soo-mi. Wtedy po raz pierwszy zobaczył rzeczy w zwolnionym tempie. Rodzice zabrali go do doktora Seuka, który zdiagnozował u niego dynamiczną ostrość widzenia. Rzadkie zaburzenie, które umożliwia mu wizualne postrzeganie drobnych szczegółów w poruszającym się obiekcie, czego zwykli ludzie nie potrafią. To tak jakby widział świat w zwolnionym tempie. Aby udowodnić, że Young-bo rzeczywiście ma zaburzenia, lekarz rzuca w niego z dużą prędkością piłką baseballową, którą on łapie z łatwością. Lekarz radzi mu, aby dla komfortu nosił okulary przeciwsłoneczne. Po diagnozie Young-bo jego ojciec wyjeżdża za granicę, aby zarobić pieniądze na leczenie syna. Young-bo zostaje w domu z matką i młodszą siostrą. Twierdzi, że zaburzenie jest jednocześnie błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Choć mógł obserwować, jak wiatr w zwolnionym tempie porusza spódnicami kobiet. To w szkole znęcano się nad nim właśnie za okulary przeciwsłoneczne. Jego jedyną przyjaciółką była wtedy Sumi, w której zaczął się zakochiwać. Jednak z biegiem czasu Sumi została dotkliwie zastraszona za to, że jest jego przyjaciółką i również go opuściła. Po tym wydarzeniu Young-bo nigdy nie miał już przyjaciela. Cały czas oglądał telewizję, chcąc stracić zdolność widzenia całkowicie. Jego wzrok nie pogorszył się. Natomiast chłopak rozwinął obsesję na punkcie koreańskich dramatów. Umiejętności społeczne nauczył się od aktorów z dramatów, ale nigdy nie wyszedł z domu, aby je ćwiczyć. Jego ojciec odmówił powrotu do Korei, nawet podczas wakacji, aby więcej zaoszczędzić. Wszystko to jednak poszło na marne, gdy pewnego dnia zginął z powodu wypadku w miejscu pracy. Po śmierci jedynym człowiekiem, z którym Young-bo pozostał blisko, jest doktor Seuk. Doktor radzi mu, by zobaczył świat poza swoim pokojem i pomógł rodzinie z pieniędzmi. Dlatego Young-bo zaczyna pracować w Centrum Kontroli Telewizyjnego Systemu Dozorowego. W monologu twierdzi, że lubi oglądać ludzi na ekranie, ponieważ przypomina mu to koreańskie dramaty.
Jedyną różnicą jest to, że w tym dramacie wszyscy są głównymi aktorami. Jego współpracownik, Byung-soo, rozmawia z ich szefem o zachowaniu Yang-bu, twierdząc, że jest on bardzo introwertyczny i z nikim nie rozmawia. Obiecuje zaopiekować się Yang-bu, ponieważ jest prawdziwym talentem. Byung-soo siedzi obok Yang-bu w pracy i próbuje z nim rozmawiać. Jednak nieśmiały Yang-bu odpowiada na wszystkie pytania Byung-soo w swojej głowie, nie odzywając się do niego. Monitorując kamery, zdaje się liczyć, ile kroków wykonują ludzie, by dotrzeć w określone miejsce. Byung-soo uważa to za dziwne, ale nie zadaje żadnych pytań. Próbując nawiązać z nim kontakt towarzyski, Byung-soo pyta go, czy ma dziewczynę. To przypomina Yang-bu i Sumi. I już następnego dnia idzie do jej domu. Sumi wyrosła na piękną kobietę, ale z problemami finansowymi. Jej windykator namawia ją, by sprzedała dom, aby spłacić pożyczki. Yang-bu obserwuje ją z daleka, ale jest zbyt przerażony, by pójść z nią porozmawiać. Od tego dnia codziennie obserwuje ją przez kamery przemysłowe i zapamiętuje jej codzienną rutynę. W nocy ona pije napój gazowany przed kawiarnią, więc on też to robi. Widzi, że po drodze przygląda się porzuconej sofie i następnego dnia ciągnie ją przed kawiarnię. Sumi zauważa sofę, ale nie myśli o tym zbyt wiele. Następnego dnia z powodu ulewnego deszczu utknęła na przystanku autobusowym. Yang-bu widzi to na monitorze i z Byung-soo idzie jej pomóc. Kładzie nad nią parasolkę jak w K-dramach, ale Sumi nazywa go dziwakiem i odchodzi. Następnie udaje się do doktora Seoka, prosząc o rady, w jaki sposób Yang-bu może zaimponować Sumi. Proponuje Yang-bu, żeby dał jej kwiaty. Następnego dnia Sumi spóźnia się na przesłuchanie do dramatu muzycznego. Dzwoni do menadżera i zaczyna śpiewać na środku drogi. Gdy śpiewa piękną piosenkę, osoby postronne obserwują ją z podziwem. Yang-bu również przybywa tam z bukietem kwiatów. Po piosence wręcza jej kwiaty, ale Sumi tego nie docenia. Mówi mu, że wolałaby raczej dostać ramen i odchodzi. Yang-bu woła jej imię i w końcu przedstawia się jej jako najlepszy przyjaciel z dzieciństwa. Ona jednak twierdzi, że nazywa się Oh Sumi, a nie Bong Sumi. Okazuje się, że Yang-bu przez cały ten czas podążał za niewłaściwą kobietą, a jednak zaczął się w niej głęboko zakochiwać. Tego wieczoru przypadkowo wpadają na siebie i Sumi każe Yang-bu nieść jej zakupy. Przed wyjściem Sumi pyta go, dlaczego szuka Bong Sumi, na co on odpowiada, że lubi ją w szkole. Następnego dnia w pracy Yang-bu widzi na monitoringu, że Sumi odbiera telefon. Osoba dzwoniąca informuje ją, że dostała rolę w muzykalu, skacze i tańczy na ulicy, a Yang-bu obserwuje ją na ekranie. Tej nocy Sumi idzie świętować w lokalnej, przydrożnej restauracji.
Zauważa, że Yang Bu obserwuje ją z zewnątrz i zaprasza go do środka. Podczas rozmowy pokazuje mu scenariusz musicalu i ćwiczy swoje kwestie. Yang Bu komplementuje jej grę aktorską i pokazuje jej własny talent. Wkrótce cała restauracja obserwuje, jak Yang Bu łapie rzucane w niego łyżki. Następnego dnia Yang Bu spaceruje po dzielnicy Sumi, licząc swoje kroki. Byung-soo widzi, jak to robi i zdaje sobie sprawę, że chłopak próbuje zapamiętać drogę. Podczas powrotu do domu Sumi znajduje czekającego na nią Yang Bu. Chodzą razem, rozmawiają o kilku sprawach. Pyta go, jaka jest jego praca i dowiaduje się, że pracuje w Centrum Kontroli Telewizyjnego Systemu Dozorowego i może obserwować ludzi przez cały dzień. Zatrzymują się przed kawiarnią, na którą Sumi zawsze się gapi. Ujawnia, że podkochuje się we właścicielu kawiarni i podkreśla, że posiada on samochód. Zazdrosny Yang Bu długo wpatruje się we właściciela. Postanowił zabrać ją na przejażdżkę, aby jej zaimponować. Pyta wszystkich w pracy, czy posiadają samochód, w nadziei, że go pożyczą. Jednak żadna z osób nie posiada samochodu. Podczas powrotu do domu do Sumi podchodzi windykator. Zaczyna na nią krzyczeć i grozi, że ją uderzy, jeśli nie zwróci pieniędzy. Yang Bu i Byung-soo docierają tam w samą porę i ratują ją przed mężczyzną. Kiedy Yang Bu wraca do pracy, Sumi krzyczy dziękuję do jednej z kamer, wiedząc, że chłopak obserwuje ją na drugim końcu. Na koniec dnia spotykają się w parku i długo rozmawiają. Yang Bu pyta ją, co by zrobiła, gdyby posiadała samochód, na co Sumi odpowiada, że codziennie jeździłaby nad morze. Ponieważ nie może dostać samochodu, Yang Bu zaprzyjaźnia się z lokalnym kierowcą autobusu, podróżując z nim przez cały dzień. Przez kamerę obserwował, jak kierowca gra samotnie w nocy w baseball. Pod koniec dnia Yang Bu dołącza do niego na mecz i prosi go o przysługę. Byung-soo, kierowca autobusu i Yang Bu odbierają Sumi z przystanku następnego dnia i udają się do Busan, aby odwiedzić morze. Widząc jego starania, aby ją uszczęśliwić, Sumi zaczyna zwracać uwagę na Yang Bu. Ich autobus zostaje jednak zatrzymany przez Straż Graniczną, która nie pozwala na wjazd autobusu lokalnego okręgu do innego. Rozgniewana Sumi próbuje walczyć z policjantem, podczas gdy Byung-soo uspokaja ją. Ich wysiłek jest bezsensowny, ponieważ na koniec dnia wrócą do domu bez zrealizowanego planu. Szef Yang Bu opowiada im o ostatnich przypadkach uprowadzenia kobiet w mieście i prosi, aby przez cały czas byli w stanie wysokiej gotowości. Właśnie wtedy Yang Bu zauważa Sumi na monitorze, która zaraz potem znika. Szalony pędzi sprawdzić, czy nic jej nie jest, tylko po to, by zobaczyć, że Sumi próbowała z niego zażartować, żeby zobaczyć, czy przyjdzie.
Sumi po raz pierwszy zdejmuje okulary i dwójka w końcu się całuje. Youngbu odprowadza Sumi do domu, a ona zaprasza go do środka. Jednak ich plany zostają pokrzyżowane, gdy Sumi zauważa w swoim domu windykatorów. Grożą jej, że wyrzucą jej rzeczy, jeśli nie zwróci pieniędzy. Youngbu próbuje do niej podbiec, ale nagle upada, bo jego wzrok się rozmywa. Po wyjściu wierzycieli Youngbu i Sumi rozmawiają. W stercie rzeczy, które mężczyźni wyrzucili, znajdują rysunki, które Youngbu zrobił dla Sumi, gdy byli w szkole. Sumi ujawnia, że okłamała go, że jest inną dziewczyną, ponieważ nie chciała być porównywana do swojej młodszej wersji. Youngbu milczy przez cały czas, podczas gdy Sumi patrzy na rysunki, uśmiechając się. Następnego dnia odwiedza doktora Sauka, informując go, że jego wzrok stał się niewyraźny. Okazuje się, że z czasem jego zaburzenie pogorszyło się, przez co wkrótce straci wzrok. Youngbu wiedział, że pewnego dnia w końcu oślepnie, dlatego liczył kropki wszędzie, gdzie się udał, aby było mu łatwiej się poruszać, gdy to się stanie. Podczas gdy Youngbu jest zmartwiony swoim pogarszającym się wzrokiem, Sumi martwi się o swój dług. Sprzedaje swój dom i zbiera dość pieniędzy, by spłacić wierzycieli, ale jednocześnie traci dach nad głową. Youngbu obserwuje ją na monitoringu, podczas gdy ona rozmawia ze sklepikarzem z pudełkiem swoich rzeczy. Nagle jego współpracownik zauważa samochód podejrzanie krążący w tej samej okolicy. Przygląda się uważnie jego tablicy rejestracyjnej i zauważy, że samochód należy do uciekającego porywacza. Zawiadamia szefa i natychmiast zostaje powiadomiona policja. Tracą jednak z oczu samochód i w tym samym czasie Youngbu traci z oczu Sumi. Ogarnia go szaleństwo i biegnie ratować ją przed potencjalnym niebezpieczeństwem. Po drodze traci całkowicie wzrok i rozbija rower. Byung-soo zauważa to przez kamery i biegnie mu pomóc. Z kolei do Sumi podchodzi dziwny mężczyzna, który chwyta ją za ramię. Zanim jednak zdąży ją zabrać, Youngbu zaczyna biec w ich stronę. Porywacz ucieka, ale Youngbu prawie wpada pod autobus. Przyjeżdża policja i zabiera Sumi na przesłuchanie. Teraz Youngbu zostaje sam na ulicy, ale chwilę później pomaga mu Byung-soo. Trzymając się przyjaciela płacze, zdruzgotany utratą wzroku. Od zdarzenia minęło kilka dni. Sumi zajmuje się swoim życiem i nie kontaktuje się z Youngbu. Często patrzy na kamery przemysłowe, gdy za nim tęskni. Kilka miesięcy później zauważa Youngbu wewnątrz swojej ulubionej kawiarni. Z radością podchodzi do niego i macha ręką, ale jest zszokowana, gdy Youngbu wyciąga biały kijek i idzie w drugą stronę. Podąża za nim po mieście, docierając do galerii sztuki wypełnionej obrazami, które dostała w czasach szkolnych, a które narysował Youngbu. W monologu Youngbu mówi, że stracił wzrok, ale wciąż ją pamięta. Następnego dnia Sumi ponownie za nim podąża, ale tym razem on pyta ją, dokąd chce iść. Dziewczyna zdaje sobie sprawę, że chłopak może ją wyczuć. I film kończy się sceną, gdzie dwójka bohaterów się przytula.
To wszystko. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym filmie. Subskrybujcie nasz kanał, aby oglądać więcej filmów takich jak ten. Dziękuję za oglądanie.